Dzisiejsze wideo będzie poświęcone temu, jak kupować kolor do domu. Słuchajcie, temat pojawił się spontanicznie, jak to zwykle tematy się pojawiają, natomiast pojawił się potem, od razu po tym, jak załamałam się, kiedy przeczytałam to pytanie. Słuchajcie, jak wiecie, zajmuję się aranżacją wnętrz, taką, która nas wspiera, dodaje energii, a nie zabiera tej energii. Natomiast też z natury rzeczy wertuję różne fora internetowe, również te facebookowe i zawsze się załamuję i tak też było w tej sytuacji. Pytanie brzmiało i prośba brzmiała tak. Dziewczyny, potrzebuję, żebyście pokazały mi kolor zielony, żebym zobaczyła, jak ten odcień wygląda. <sighs> Tak. To, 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 to była moja reakcja i ja tutaj wracam do tego, co jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o kupowanie koloru. Słuchaj, jeżeli kupujesz kolor, pierwsza rzecz, absolutnie nie wzorujesz się i nie patrzysz na to, jak ten kolor wygląda w sklepie, u koleżanki, u koleżanki na zdjęciu, Matko Boska, nigdy nie, dlatego że kolor, który przyniesiesz do domu w puszce i którym maźniesz sobie ścianę, dwie bądź wszystkie, on będzie wyglądał zawsze tak, jak będzie wyglądał w świetle, które masz. Czyli całkiem inaczej będzie wyglądał w świetle, jeżeli masz tam północ, i całkiem inaczej, jeżeli będziesz miała tam wschód, a całkiem inaczej jak zachód. Dlatego, że to y, światło słoneczne dodaje nam również barwy do tego, co mamy na ścianach. Na pewno o tym wiecie, ja tu tylko przypominam. Czyli w momencie, jeżeli potrzebujesz, i tu jest druga rada, jeżeli potrzebujesz kupić jakiś kolor, to ja zawsze zachęcam, żeby na sto procent nie kupować tej puszki, która kosztuje stówę, dwie albo trzy, w zależności od rodzaju farby, tylko żeby kupić sobie testery dwa, trzy, nawet pięć i zrobić ym, próbę na ścianie. I wybierasz ten, który wygląda dla Ciebie najfajniej w świetle, które masz. Bardzo prosta rada. Czyli nie kupuj, nie inwestuj, bo po co? Kolejna rada jest taka, że jeżeli kupujesz kolor i masz zamiar ten kolor wprowadzić, to koniecznie zastanów się, co mi to da, po co mi to, co to ma y, zrobić. Jeżeli na przykład zobaczyłaś jakąś fajną y, inspirację i chcesz, żeby mieszkanie wyglądało podobnie, y, to jak najbardziej tak. Natomiast jeżeli myślisz sobie, a pomaluję, y, bo tak, bo pomaluję, to to absolutnie moim zdaniem nie ma sensu. Czyli druga sprawa, druga czy trzecia, już nie pamiętam, wiesz, po co to robisz. Kolejna zasada jest taka, że kupujemy kolory albo wyciszające, albo pobudzające. Te pobudzające to są te mocniejsze, te mocne kolory, czyli granat, mocna zieleń, jakiś, nie wiem, pomarańcz, mocny żółty i tak dalej. I to są takie kolory, które sprawiają, że idziemy do góry, czyli po prostu dodajemy sobie energii. Ale są też kolory, które tą energię mogą Ci odebrać i to też jest ok, jeżeli potrzebujesz takiej energii do wypoczynku, do tego, żeby przyjść sobie po pracy, rozłożyć się na kanapie i wypocząć. I to są wszelkiego rodzaju szarości, to są wszelkiego rodzaju beże, kremy, czyli te barwy z, z palety barw naturalnych, neutralnych, tak mogę powiedzieć. Czyli znowu pytanie, po co Ci to? I co jest jeszcze ważne, jeżeli chodzi o kolory, jeżeli potrzebujesz kupić kolor i rzeczywiście idziesz do tego supermarketu i musisz kupić go tu i teraz i w ogóle nie robić żadnych prób, to ja zawsze sugeruję, żeby wziąć białą kartkę papieru i żeby przyłożyć tą kartkę papieru, tak patrzę, czy tutaj kartki może zostawię, przyłożyć tą kartkę białą papieru do próbnika i wtedy zobaczysz, jak ten kolor wygląda. Bo uwaga, możesz sobie to porównać, ale uwaga, on nigdy tak samo nie będzie wyglądał w Twoim mieszkaniu. Oczywiście on będzie żółty, on będzie pomarańczowy, on będzie zielony, natomiast jeżeli chodzi właśnie o odcień, tu możesz mieć problem. I jeszcze jedna uwaga, jeszcze jedna uwaga, o właśnie, na koniec. Słuchajcie, ja kiedy odwiedzam Wasze domy, Wasze mieszkania, to widzę od razu, komu brakuje energii. Zazwyczaj taki jest temat, Pani Gabrielo, brakuje mi energii, zróbmy coś z tym mieszkaniem, ale ja od razu widzę, dlatego że macie u-, umalowane, wymalowane mieszkania na żółto, na zielono, na niebiesko i to po prostu idzie tak po prostu maksymalnie, co mogę pomalować, to maluję. Um, oczywiście kolor wprowadzamy w pewnych detalach najlepiej. Jeżeli mówimy o feng shui, to tam musi być jedność kolorystyczna pięciu energii najważniejszych, żeby, żeby dobrze nam się mieszkało. W związku z czym jeszcze taka ostatnia moja rada, jeżeli potrzebujesz ten kolor rzeczywiście wprowadzić, to być może najpierw w małym detalu, niż od razu zrobić sobie cztery ściany w tym kolorze, który jest mocny. Być może już, nie wiem, wprowadzenie poduszek czy wprowadzenie zasłon zrealizuje Ci potrzebę na przykład wyciszenia albo potrzebę pobudzenia. Ja o kolorach już tutaj mówiłam parę razy. Jeżeli potrzebujesz jakiegoś wideo jeszcze, jeszcze bardziej, to tam pewno gdzieś znajdziesz pomiędzy tymi siedemdziesięcioma filmami. Natomiast powiem Wam jeszcze o jednej historii. Opowiadałam już tutaj i, i chyba Was będę o to prosiła, mianowicie dziewczyny drogie.
Ja Was proszę o to, że jeżeli wybieracie kolory, to niech tym głosem przewodnim będziecie Wy, Wy kobiety. Dlatego, że z mojego doświadczenia wynika, że kobiety mają zdecydowanie lepszy zmysł, taki, który wybierze ten kolor i rzeczywiście ten kolor pojawi się na ścianach, nie mężczyzna. Przepraszam wszystkich mężczyzn. Natomiast powiem tak, zdarzyła się taka historia, że byłam kiedyś w supermarkecie i był pan domu i pani domu. Pan domu macho, taki postawny, pani domu mała myszeczka, szara mała myszeczka. I to manifestowało się również w procesie kupowania. Ona mówi, wolałabym może ten kolor, a on mówi, nie, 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 kochana, ten weźmiemy, ten szary będzie, ten będzie najlepszy. I, i po prostu y, ja też y, zawsze patrzę analitycznie, jeżeli tam gdzieś coś dosłucham, być może mogę pomóc i tak dalej. Y, natomiast y, pan był tak zdeterminowany, żeby wziąć ten, koniecznie ten, i ona nie miała nic do gadania. A ja, kiedy zobaczyłam ten kolor, to po prostu y, ręce załamałam i mówię, no na pewno będzie kaplica, na sto procent będzie kaplica. Jeszcze jeżeli się okaże, że ten pokój jest w jakimś, na jakimś kierunku posadowiony, gdzie, gdzie nie mamy światła, to już w ogóle będzie kaplica. No ale tak też się zadziało. Strasznie się wtedy zdenerwowałam i na tego pana, i na tą panią, ale oczywiście tylko w sobie, bo, bo nie, nie mogłam zaingerować bardziej, chociaż już po prostu ręce, ręce mnie świerzbiły. Natomiast słuchajcie, drogie dziewczyny, nie kupujcie nigdy farb tu i teraz, to jest pierwsza rzecz. Jeżeli już potrzebujecie i musicie kupić z mężczyzną, to zróbcie, kupcie tester, żeby, żeby po prostu być pewnym, że to jest to, czego wy chcecie. Trzecia moja uwaga, drogie dziewczyny, moim zdaniem kobieta zna się lepiej na kolorach niż mężczyzna i rzeczywiście przejmijcie kontrolę nad tym, jaki kolor w waszym domu zagości, bo to jest niezwykle ważne. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji, koniecznie ze mną zostań, kliknij tutaj tego, to, tego dzwoneczka, żeby zawsze przypominał Ci, jeżeli ja się tutaj pojawię. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji, chcesz sobie zrobić takie do it yourself feng shui, czyli takie zrób to sama, to koniecznie zajrzyj do mojego sklepu. Tam znajdziesz kilka produktów, które są rzeczywiście sztandarowymi produktami, które poprawią Ci jakość życia i takie podejście do Twojego mieszkania. Nie będę o nich mówiła, sobie zobaczysz, sobie poczytasz. Dziewczyny, kolorowych, pięknych domów Wam życzę, w zależności od tego, czy potrzebujecie bardziej, więcej siły, więcej motywacji, więcej energii, albo jeżeli potrzebujecie jej mniej, to wtedy schodzicie z nasycenia koloru i zawsze, ale to zawsze będzie pięknie. Trzymajcie się, hej!